Cześć, nazywam się Mateusz Sołtysiak. Zapraszam na benchmarkTV. Rok 2010 ma stanowić punkt zwrotny w rozrywce 3D.
Na targach CES 2010 w Las Vegas zobaczymy pokaz filmów 3D zapisanych na płytach Blu-ray. Używają one nowego formatu wideo, który powstał przy współpracy Stowarzyszenia Blu-ray Disc. W 2010 roku na rynek trafią również pierwsze telewizory 3D firmy Sony i Panasonic. Co więcej, Sony chce też wprowadzić gry 3D dla konsoli PlayStation 3. Hollywood przyspiesza produkcję filmów 3D, natomiast producenci sprzętu pracują nad wprowadzeniem na rynek nowych technologii wyświetlania 3D. Nvidia zademonstrowała kompletne rozwiązanie do odtwarzania filmów 3D w domu. Składa się z komputera wyposażonego w procesor graficzny GeForce, okulary 3D z aktywną migawką oraz nowe wyświetlacze 3D o rozdzielczości Full HD. Przyszły rok zapowiada się więc bardzo trójwymiarowo.
Konsola PlayStation, znana także jako psx, trafiła na rynek 15 lat temu.
PlayStation miała być zaledwie dodatkiem do jednej z konsoli Nintendo. Producent zrezygnował jednak z takiego rozwiązania, natomiast Sony nie odpuszczało i zdecydowało się wprowadzić swój produkt na rynek jako samodzielną konsolę. PlayStation okazała się wielkim hitem i wiele osób uważa, że to właśnie ta konsola wniosła do naszych domów gry 3D. Z okazji 15 urodzin Sony przygotowało specjalną witrynę. Można w łatwy i przyjemny sposób zapoznać się z historią konsol PlayStation.
Ruszyły przygotowania do usprawnień standardów sieci bezprzewodowych. Już za 2 lata może się pojawić 1 gigabitowe Wi-Fi.
Nowy standard powinien zastąpić dotychczasowy, dużo wolniejszy. Zmiany w częstotliwościach mogą przynieść teoretyczny wzrost prędkości nawet do 1 gigabita na sekundę, czyli trzykrotnie więcej niż w dostępnym obecnie standardzie. Technologia powinna wejść do powszechnego użytku z końcem 2012 roku. Obecnie nadal trwają prace nad rozwojem standardu N i za jakiś czas dostępna będzie możliwość wykorzystania czterech pasm pozwalających na przyspieszenie prędkości z 300 megabitów na sekundę do 450 na 3 i 600 megabitów na sekundę na czterech pasmach.
Twórcy YouTube postanowili wykonać ukłon w kierunku użytkowników wolniejszych komputerów. Ruszają testy okrojonej wersji serwisu.
YouTube ma relatywnie prosty interfejs, który nie powinien przysparzać problemów jego użytkownikom. Serwis może jednak być kłopotliwy dla komputerów oferujących relatywnie małą moc obliczeniową. To samo dotyczy użytkowników korzystających z wolniejszych łączy internetowych. Administratorzy serwisu rozpoczęli wdrożenie odchudzonej wersji YouTube, pozbawionej m.in. takich opcji jak wideo w jakości HD.
Tylko 1% stanowisk pracy w polskich biurach jest w pełni przystosowanych do potrzeb pracowników, a ponad połowa nie spełnia większości wymogów ergonomii.
Ponad 50% stanowisk pracy nie spełnia większości wymogów ergonomii. Około 90% pracowników biur skarży się na bóle kręgosłupa, a 80% cierpi na dolegliwości związane ze wzrokiem. To wyniki badań przeprowadzonych w ramach czwartej edycji kampanii ErgoTest, której celem jest zwrócenie uwagi na zagrożenia płynące z codziennej pracy biurowej.
Ponad połowa pracowników biurowych ma źle ustawiony monitor, a 1/3 pracuje przy nieodpowiednio ustawionej klawiaturze. W 80% przypadków nadgarstki podczas pisania na klawiaturze są ułożone nieprawidłowo. Zła pozycja powoduje mrowienie w stopach, drętwienie łydek oraz ból w okolicach nadgarstków. Na ogólne przemęczenie pracą biurową może wpływać także fakt, że tylko połowa z nas korzysta z przysługującej wszystkim 5-minutowej przerwy po każdej godzinie pracy przed komputerem. Sprawdź, czy Twoja praca jest bezpieczna. Na stronie zaprezentowaliśmy w 13 punktach warunki bezpiecznej pracy przy komputerze.
Oficjalna data wydania pakietu biurowego Office 2010 to czerwiec przyszłego roku. Tymczasem wersję beta ma już milion użytkowników.
W finalnym produkcie pojawi się wiele zmian tworzonych z myślą o klientach biznesowych. Wiele nowości pojawi się w Outlook 2010, który umożliwi płynniejsze komunikowanie się między nadawcą a odbiorcą maila nawet wówczas, jeśli jeden z nich nie będzie miał dostępu do poczty elektronicznej. Innowacją będzie możliwość płynnego wykorzystania innych technologii komunikacji, takich jak czat, telefonia VoIP, rozmowy wideo. Zmiany zostaną wprowadzone również do takich produktów jak Project 2010 czy SharePoint 2010. Office 2010 ma gwarantować większą integrację poszczególnych narzędzi, łączenie ich funkcji, a także pracę grupową nad jednym dokumentem.
Forza Motorsport 3 podbija serca graczy.
Najnowsze wyścigi Forza Motorsport 3 cieszą się niesłabnącą popularnością wśród posiadaczy konsoli Xbox 360. W ciągu miesiąca od dnia premiery po grę sięgnęło aż milion graczy. Już za tydzień w ramach usługi Xbox Live pojawi się najnowszy, świąteczny dodatek do tej gry. Zawierać on będzie 10 nowych modeli samochodów, w tym legendarne Ferrari 458 Italia.
Assassin's Creed 2 to bez wątpienia jedna z najbardziej oczekiwanych produkcji tego roku. Od 4 grudnia dostępna jest już również w Polsce.
Jak na razie produkcja ta ukazała się jedynie na platformy PlayStation 3 i Xbox 360. PC-towa edycja spodziewana jest dopiero na początku nowego roku. W Assassin's Creed 2 odnajdziemy wiele rozwiązań znanych z pierwszej części gry, ale też i kompletnie nowe. Bohater może pływać, nurkować, latać na maszynie zaprojektowanej przez samego Leonarda da Vinci oraz korzystać z innych nowych umiejętności. Wszystko to ułatwi graczom poruszanie się po najsłynniejszych miastach ówczesnych Włoch i sprawia, że gra zyskuje nowy wymiar. W grze zastosowano najwyższej jakości rozwiązania graficzne, aby w pełni oddać architektoniczne szczegóły lokacji, takich jak Wenecja czy Florencja. Już wkrótce spodziewajcie się naszej wideorecenzji gry.